3 lutego rozpoczęła się w całym kraju kwalifikacja wojskowa. Na terenie administrowanym przez Wojskowe Centrum Rekrutacji w Kędzierzynie-Koźlu kwalifikacja wojskowa trwa od 17 lutego do 25 kwietnia. Samo Kędzierzyn-Koźle kwalifikacja kończy 17 marca, ale później mamy jeszcze w powiecie głubczyckim, prudnickim oraz strzeleckim. Terminy wszystkich prowadzonych kwalifikacji wojskowych są dostępne na naszej stronie internetowej, z którymi Państwo mogą się zapoznać. Kto ma obowiązek stawić się do takiej kwalifikacji wojskowej? Oczywiście mężczyźni urodzeni w 2006 roku. Powinni otrzymać w tym celu wezwania z gmin do stawienia się w danym dniu na konkretną godzinę na kwalifikację wojskową. Jeżeli takiego wezwania nie otrzymali, to i tak to nie zwalnia ich z tego obowiązku. Należy przyjść na taką kwalifikację, przejść ją i otrzymać nadaną kategorię zdrowia. Pamiętajcie, kwalifikacja to nie jest rekrutacja do wojska. To jest tylko przebadanie i nadanie określonej kategorii zdrowia do czynnej służby wojskowej. Będzie to dla Was możliwość, aby zostać żołnierzami w przyszłości, albo nie. To od Was zależy, czy zwiążecie się z wojskiem, czy pozostaniecie w pasywnej rezerwie.